Nazywam się Adam. Mam czterdzieści dwa lata. Mieszkam razem z córką w małej miejscowości o nazwie Wisznewe. Tu panuje spokój, wszyscy się znają i nie ma tej szaleńczej bieganiny jak w dużych miastach. Moja żona niestety odeszła kilka lat temu i od tamtej pory zostałem tylko z córką. Kiedy moja córka, nazwijmy ją Hanna, skończyła czternaście lat, w naszej rodzinie wydarzyła się największa tragedia. Straciła matkę. Czułem ogromną odpowiedzialność, wiedząc, że samotne wychowanie nastolatki nie będzie łatwe. Hanna i tak przechodziła trudny okres, więc musiałem bardzo się postarać, żebyśmy pozostali sobie bliscy i się rozumieli. Wspierałem ją na wszelkie sposoby, by nie czuła się opuszczona. Mijały lata i Hanna dojrzewała. Po ukończeniu jedenastej klasy zdecydowała się pójść na studia prawnicze w dużym ośrodku wojewódzkim. Szczerze mówiąc, byłem dumny z jej wyboru, ponieważ widziałem, że lubi się uczyć, a zawód prawnika to godne i perspektywiczne zajęcie. Zamieszkała w akademiku i przyjeżdżała do domu niemal w każdy weekend. Cieszyła mnie dobrymi ocenami i mimo swojej urody oraz pogodnego usposobienia nie nawiązywała żadnych poważnych relacji z chłopcami, przynajmniej nic mi o tym nie mówiła. Na trzecim roku Hanna zaczęła przyjeżdżać do domu coraz rzadziej. Przypuszczałem, że może pracuje dorywczo lub przygotowuje się do sesji i nie ma czasu na podróże. Jednak zdziwiło mnie, że nawet w trakcie wakacji powiedziała, że nie da rady przyjechać. Postanowiłem nie wypytywać. Jest dorosła i może ma nowe zajęcia czy plany. Lato zbliżało się ku końcowi, a ja prawie pogodziłem się z myślą, że córka nie odwiedzi nas przed rozpoczęciem roku akademickiego. Pewnego wieczoru, kiedy miałem już kłaść się spać, Hanna zadzwoniła i poprosiła, żebym przyjechał rano na dworzec w mieście wojewódzkim. Oczywiście ucieszyłem się i o świcie byłem już na miejscu, niecierpliwie wypatrując jej w tłumie pasażerów. W końcu ją zobaczyłem. Szła peronem, ale nie sama, niosła w ramionach zawiniątko. Na początku nie rozumiałem, co to jest. Potem dostrzegłem małe dziecko. Młoda mama, pomyślałem i nagle dotarło do mnie. To przecież moja córka z niemowlęciem. Tato, poznaj, to jest Mychajlik, powiedziała z przejęciem. Jak to poznaj? Czyj to syn? I dlaczego przyjechałaś z dzieckiem? Wszystko przewróciło mi się w środku. Nie mogłem uwierzyć własnym oczom. To mój syn, tato. Wybacz, że wcześniej nic nie powiedziałam. Nie mogłam go zostawić. Na początku po prostu oniemiałem. Jak do tego doszło? Czemu Hanna ukrywała ciążę? Zanim się otrząsnąłem, ona tuliła czule Mychajlika i całowała go w malutkie czółko. Zebrałem się w sobie i spróbowałem dowiedzieć czegokolwiek. Hanno, proszę cię, wyjaśnij, dlaczego mówisz, że to twoje dziecko. Naprawdę go urodziłaś.
Tato, jeszcze raz przepraszam, wszystko ci opowiem w drodze do domu. I tak wyruszyliśmy z powrotem do naszej miejscowości. Hanna przyznała, że podczas studiów poznała starszego kolegę, Vlada, właściwie Władysława. Od razu okazał jej wiele uwagi, był opiekuńczy i dobrze wychowany, inny niż jej rówieśnicy. Początkowo tylko się spotykali, później zaczęli być razem. Jednak po kilku tygodniach Vlad musiał wyjechać do swojego rodzinnego miasta i przez około miesiąc nie odezwał się do niej. Hanna myślała już, że ją zostawił, ale Vlad wrócił i wszystkie żale odeszły w niepamięć. Byli ze sobą szczęśliwi, a kiedy Hanna dowiedziała się, że jest w ciąży, Vlad przyjął to poważnie. Nawet planowali niewielkie wesele po narodzinach dziecka. Życie jednak okazało się okrutne. Na kilka dni przed tym, jak Hanna miała trafić do szpitala położniczego, Vlad uległ poważnemu wypadkowi. Potrącił go samochód. Cztery dni leżał w śpiączce, ale lekarze rozkładali tylko ręce, ponieważ obrażenia były nie do pogodzenia z życiem. Vlad już się nie wybudził. Hanna została w wielkim żalu, sama w dużym mieście, bez żadnego wsparcia, bo bała się do mnie zadzwonić. Myślała, że ją potępię. Matkę straciła dawno temu, a innych krewnych czy przyjaciół, którzy mogliby ją przygarnąć z dzieckiem, nie miała. Pomogła jej położna, pani Oksana, która odbierała poród, przyjęła ją do siebie, nauczyła, jak opiekować się maluszkiem, pomogła w kwestiach urzędowych i, co najważniejsze, wsparła ją psychicznie, tłumacząc, że teraz Hanna ma najcenniejszy powód, by żyć dalej – syna. Gdy usłyszałem całą tę historię, zrozumiałem, że nie mogę zostawić córki i wnuka na pastwę losu. Pomimo mojego szoku i poczucia winy, dlaczego sam nie zauważyłem jej ciąży, dlaczego wcześniej nie pytałem, zdałem sobie sprawę, że teraz najważniejsze jest dać im oparcie. Od tamtego czasu wróciliśmy razem do naszego spokojnego Wisznewe. Hanna uwielbia Michajlika. Ciągle opowiada mu o jego ojcu, jakim był dobrym człowiekiem i jak bardzo ich oboje kochał. Wydaje mi się, że wnuk faktycznie przypomina Vlada. To samo spokojne spojrzenie, ten sam szczególny uśmiech, który widzę, gdy maluszek słodko zasypia. W naszym domu zrobiło się głośniej, a zarazem cieplej. Znów czuć atmosferę życia, rozwoju, dziecięcych okrzyków i śmiechu. Oczywiście nie jest łatwo. Hanna musi jeszcze ukończyć studia, a ja staram się ich finansowo utrzymać i pomagam przy dziecku, aby mogła choć trochę odpocząć lub przygotować się do egzaminów.
Czasem wspominam to zagubienie, które czułem, gdy po raz pierwszy zobaczyłem córkę z niemowlęciem na rękach. A jednocześnie rozumiem, że Bóg postawił przed naszą rodziną trudną próbę, przez którą musimy przejść z godnością. Teraz patrzę, jak Hanna karmi syna, jak kładzie go spać i cicho nuci kołysanki. I serce wypełnia mi duma. Stała się silna, mimo młodego wieku. A ja, jako ojciec, chcę, by ona i Mychajlik nigdy nie potrzebowali niczego, ani miłości, ani wsparcia. Bardzo liczę na to, że córka kiedyś spotka odpowiedniego mężczyznę, który pokocha i ją, i dziecko. Najważniejsze jednak, że jesteśmy rodziną i stanowimy jedność. Razem pokonamy wszelkie trudności. Tak, w życiu nie zawsze wszystko układa się zgodnie z planem, ale czasem to właśnie trudne okoliczności zbliżają nas do siebie i pomagają lepiej zrozumieć, czym jest prawdziwa miłość i rodzina. Wierzę, że czekają nas jeszcze dobre dni, a mały Mychajlik wyrośnie na szczęśliwego człowieka, pamiętając, że jego ojciec był wartościowym człowiekiem, a dziadek i mama zrobili wszystko, by dać mu dobre życie. Re.